Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ten odcinek jest nagrywany po raz drugi z pewnego względu, o którym nie chciałbym <laughs> mówić. W każdym razie powód jest tego dziwny, ale nieważne. Żebym sobie nie zapomniał, na początku odcinka chciałbym oczywiście pozdrowić Oliwiera Chłopaka ze wsi oraz Kacpra Kuterę, bo prosili mnie o to na live. Znaczy wiele osób mnie jeszcze tak prosiło, ale sobie pomyślałem, że jak dwie osoby pozdrowię, to to będzie w zupełności wystarczyć, bo nie będę pozdrawiał y, sto tysięcy osób, jak mi napiszą te dziesięć czy dwadzieścia osób, nawet jakby napisali, to więcej czasu by zajęło pozdrawianie niż, niż to, co chcę powiedzieć w odcinku. A chcę poruszyć temat, który był poruszany, o, poruszyć temat, który był poruszany yy, na wielu, na wielu kanałach motoryzacyjnych, na kanale Powagowani, yy, na kanale Miłośników Czterech Kółek, czyli temat yy, turbin, yy, turbosprężarek używanych na przykład w jednostkach diesla, słynnej jeden dziewięć T D I, yy, a konkretnie temat to, dlaczego turbina odcina. Jest takie pojęcie, że się mówi, że turbina odcina. Dlaczego tak się dzieje? Dokładnie Wam nie powiem, jak to naprawić i tak dalej, bo się w tym temacie jeszcze yy, nie doedukowałem. Natomiast yy, mogę powiedzieć, co zaobserwowałem na, yy, na bazie filmów powagowanych, yy, filmów yy, Micha, którego też pozdrawiam, ale pewnie nie ogląda, tak jak mi się wydaje. Yy, oraz własnych obserwacji jeżdżąc autem operatora Damiana oraz tego, co operator Damian mi, yy, mi mówił, bo u Damiana właśnie też turbina yy, odcina. I właśnie powiem tak na przykładzie auta operatora Damiana. O co chodzi z tym odcinaniem turbiny? Otóż, zbliżając się do prędkości sto sto dziesięć, następuje odcięcie mocy. Po wciśnięciu gazu na fulla auto nie będzie chciało przyspieszać. Turbina, silnik przechodzi w tryb awaryjny, odcina dopływ spalin z cylindrów do turbiny, żeby mógł je sprężyć i, i ponownie doładować. I moc jest wtedy mniejsza, nie ma tego, nie ma tej werwy, nie ma tego przyspieszenia. Dlaczego tak się może dziać? Winna temu może być gruszka. Gruszka, która, która tworzy podciśnienie. To podciśnienie otwiera zawór yy, doprowadzający spaliny do turbiny. Jak możemy sprawdzić to, czy jest to na przykład właśnie gruszka?
Yy, najlepiej będzie wymontować turbinę, wyczyścić ją sobie, yy, podłączyć strzykawkę do gruszki i odessać z niej powietrze. Jeśli wraz z odsysaniem powietrza zawór się będzie otwierał i zamykał, no to znaczy, że jest ok, ale już na przykład jeśli podczas odciągania powietrza zawór się otworzy, ale już się nie zamknie, albo, albo zamknie się tylko do połowy, może to świadczyć właśnie o tym, że gruszka już będzie nieszczelna i już trzeba będzie tą gruszkę wymienić, albo po prostu coś przesmarować yy, przy tym zaworze. Yy, kolejna sprawa, która jest możliwa w przypadku auta operatora Damiana, to jest Audi A cztery B pięć jeden dziewięć T D I, jednostka dziewięćdziesięciokonna, yy, to może być niskie ciśnienie ogólnie na turbinie. Turbina nie wiem, ile powinna mieć. Jak się nie mylę, to coś na pewno powyżej dziesięciu bar. Nie wiem, czy nie coś koło dwudziestu. Na pewno nie trzydzieści, na pewno nie dziesięć. Na pewno więcej niż dziesięć bar ciśnienia powinna mieć. Jeśli jest ta turbina nieszczelna, no to też może komputer wywalić po prostu błąd, komputer może zgłupieć i może przełączyć silnik w tryb awaryjny i ta moc będzie oszczę-, ta, i ta moc będzie oszczędzana. Może to być po prostu sam w sobie błąd y, komputera, bo jak wiemy, komputery w autach starszych, nowszych, no to nowszych nie wiem, ale starszych czasami lubią pokazywać błędy, y, czasami z błahych powodów, znaczy pokazują poważne błędy, a czasami się okazuje, że takowy błąd w ogóle nie, nie ma miejsca, nie istnieje taki błąd y, w danej chwili w silniku, więc warto też podpiąć komputer i warto też sprawdzić, yy, próbować skasować błąd. Jeśli będzie się dalej pojawiał, no to może coś być właśnie z tą turbiną. Ale gruszkę warto, warto sprawdzić. Tak jak mówiłem, wymont-, jeśli macie jakiś taki problem, wymontujcie sobie tą, yy, wymontujcie sobie tą całą turbinę, sprawdźcie tą gruszkę szczel-, i szczelność właśnie tej gruszki. No a jak to już nie przyniesie efektów, no to już niestety trzeba dać do serwisu. Powiem wam, że w sumie w-, ja osobiście to wolałbym dać turbinę jeśli do regeneracji. Ja oczywiście nie mam turbiny, no bo wiadomo, ja mam <laughs> jednostkę benzynową, a po co w Asterce turbinę? szesnaście zaworów wystarczy, dobrze mi, dobrze przyspiesza, nie ma problemu, na, na S C idzie, na autostradzie idzie, nie ma problemu. Teraz chciałbym jeszcze poruszyć taką jedną kwestię, bo w sumie tak powiedziałem tylko orientacyjnie, co można by zrobić, jak można sprawdzić w sumie turbinę i dlaczego ona może odcinać. Tak jak mówię, powodów jest wiele. Teraz mógłbym, chciałbym powiedzieć, żeby tak odcinka nie kończyć jeszcze wcześniej, jak można dbać o turbinę, jak należy dbać o turbinę. Wiele nie trzeba, a można żywotność turbiny przedłużyć, naprawdę. Przede wszystkim regularność wymiany oleju co dziesięć tysięcy kilometrów w przypadku wielkich tras, yy, w silnikach właśnie uturbionych, możliwe co sześć, co siedem tysięcy po prostu wymieniać olej częściej. No bo po, po danym tam okresie, po roku czasu, olej już traci swoje właściwości, nie zapełnia odpowiedniego filmu smarnego dla silnika, jak i przede wszystkim dla turbiny, a turbina naprawdę generuje ogromne temperatury sięgające z rzędu siedemset, czasami nawet w skrajnych przypadkach dziewięćset stopni, więc turbina może być aż, aż dosłownie czerwona, yy, a obroty jej sięgają od dwustu pięćdziesięciu do trzystu tysięcy obrotów na minutę. To są też potężne prędkości, więc dbanie o turbinę, no o turbinę po prostu trzeba dbać. A jak to zrobić w najprostszy sposób? Jeśli jeździmy eskami, autostradami, jeździmy z prędkościami powyżej stu, no to te obroty też na turbinie i temperatura też jest ogromna, sięgająca kilkaset stopni i kilkadziesiąt, nawet może i powyżej na przykład sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy obrotów na minutę. Bo raczej, tak mi się przynajmniej wydaje, że turbinę do skrajnych przypadków raczej się nie doprowadza, chociaż nie wiem, jak ktoś jeździ jak wariat, no to... ale nie wnikam. W każdym razie, jak można to zrobić w prosty sposób? Jeśli na przykład jedziemy autostradą kilkadziesiąt, kilkaset kilometrów yy, i zjeżdżamy na parking, to zjedźmy, zatrzymajmy się, odepnijmy pasy, zgaśmy światła, poczekajmy chwilkę, wyłączmy ten silnik. Dlaczego? Bo jeśli zajedziemy i buch światła, cyk, wyłączymy silnik, turbina jeszcze pracuje kilkadziesiąt, kilkaset, no kilkadziesiąt już może wtedy tysięcy obrotów na minutę. Temperatura nadal jest kilkaset stopni. Yy, I co się wtedy dzieje? Silnik jest zatrzymany, pompa oleju nie pracuje, nic nie pracuje, a turbina kilkadziesiąt tysięcy obrotów na minutę się kręci, a, tur-, a turbina jest smarowana przede wszystkim przez olej ten, który jest z silnika, więc automatycznie jest odcięcie dopływu smarowa-, smaru, do, odcięcie dopływu oleju i turbina chodzi na sucho. I można w taki sposób turbinę zatrzeć. Mo-, y, więc dojeżdżamy, poczekajmy z minutę, może dla bezpieczeństwa dwie, wygaśmy po to, żeby ona zdążyła się przechłodzić tym olejem, zwolnić. Przede wszystkim wirnik, żeby zdążył zwolnić. Yy, kolejna też taka sprawa to regularność też na przykład przy wymianie oleju, regularność wymiany yy, filtra powietrza. No bo yy, filtr powietrza należy, należy wymieniać, bo nie daj Boże do turbiny dostałby się jakiś piasek albo, albo inny syf, który też mógłby spowodować zatarcie się, zatarcie się wirnika. I tutaj olej nie pomoże. Tutaj olej nie pomoże, a y, koszty regeneracji turbiny to sięgają kilkaset złotych, może do kilku nawet tysięcy. A turbina sama, jak patrzyłem ostatnio, taka przeciętna turbina, nie wiem, do jakiegoś chyba jeden dziewięć T D I to dwa i pół tysiąca kosztuje. Więc to nie są małe pieniądze. I zobaczcie, w tak prosty sposób można przedłużyć żywotność turbiny, dbając o nią w taki sposób, że wymieniając filtr, wymieniając olej, yy, odczekując po dużych przeciążeniach, aż ona się przechłodzi, aż ona troszeczkę zwolni, możemy przedłużyć żywot turbiny. Więc w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, na razie.